Cześć, witam serdecznie na moim kanale Aktywny Senior. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek na haluksy. Będzie nam potrzebna taśma, to może być cokolwiek, jakiś elastyczny pasek lub jeżeli macie taką opaskę oporową, to możecie użyć. Polecam zacząć od tej najsłabszej, a w miarę jak będziecie ćwiczyć i poczujecie, że chcecie większe obciążenie, to można wtedy z zestawu wziąć większą. Ja używam taką średnią. I będzie nam też potrzebna butelka. Jeżeli macie szklaną, taką troszeczkę większą, dłuższą, wyższą, to będzie to dobry wybór. Ale jeżeli nie macie, no to jakakolwiek plastikowa, nalejcie sobie do niej wody, tak żeby była pełna, żebym się za bardzo tutaj nie uginała pod ciężarem naszej stopy. Więc dzisiaj te dwie rzeczy będą nam potrzebne. Będziemy wykonywać ćwiczenia na krześle. Może to być też sofa, jeżeli Wam będzie wygodnie. To co? Zaczynamy. Pamiętajcie tylko, żeby nie opierać się o oparcie krzesła, czy sofy, czy fotela, na którym siedzicie. Stopę mamy na szerokość naszych bioder i pierwsze ćwiczenie to jest unoszenie wszystkich palców do góry i opuszczanie. Wdech unosimy, wydech opuszczamy. Wdech unosimy, wydech opuszczamy. Albo wdech i wydech przy drugim uniesieniu wszystkich palców na razie. Wdech i wydech. Sprawdźcie, czy barki są rozluźnione, żeby nie było napięcia w górnej części ciała. To się często zdarza, kiedy za bardzo się skupiamy na ćwiczeniu, to gdzieś tam jakieś napięcia występują, z reguły właśnie na barkach, w okolicach szyi i karku. Dodajmy jeszcze tutaj dodatkowo ćwiczenie na nasz mózg, czyli na przemian raz prawa, raz lewa noga. Na lepszą koordynację i układ nerwowy. Świetnie. Kolejne ćwiczenie będzie to na palcach lub jeżeli możecie, nie będzie Wam to sprawiało trudności, z palcami podkurczonymi, mniej lub więcej. I będziemy przesuwać stopę do przodu i do tyłu na palcach lub dociskając nawet przednią część stopy, te palce do podłogi. Wszystko zależy od tego, jak będziecie czuli rozciąganie przedniej części stopy i samych palców. Tak, żeby było komfortowe. Ja nie mam krzesła, więc nie mogę stopy przesunąć pod krzesło, ale jeżeli siedzicie na krześle, to możecie tą stopę też przesuwać pod krzesło.
Wdech, stopę do przodu i z wydechem do tyłu. Pamiętajcie, na palcach lub z dociśnięciem palców, tak? Żebyście czuli, że mięśnie się rozciągają, ale nie sprawia to dyskomfortu, nie sprawia to żadnego bólu. Świetnie, zróbmy jeszcze trzy powtórzenia. Wdech, stopa do przodu, z wydechem rozciągamy mięśnie. Pilnujcie, żeby tutaj przy ruchu nogi przód, tył nie pracowała górna część ciała. Staramy się pozostawać w tej samej pozycji, utrzymywać barki na tej samej wysokości, żeby się nie pochylać do przodu lub nie pochylać do tyłu. Świetnie. To samo na drugą nogę, znowu palce, albo próbujemy mocniej rozciągnąć te mięśnie. Lepiej, kiedy jedna noga przesuwa się w linii z kolanem. No ja nie mam miejsca, <laughs> nie mam krzesła, mam tylko wysokie krzesła barowe tutaj, więc muszę się posłużyć pufą, ale tak jak mówię, jeżeli macie przestrzeń pod sobą, to stopa do tyłu. Z wdechem do przodu, z wydechem przesuwamy stopę do siebie i do tyłu. Bez przechylania się na boki, bo będzie to element kompensacji. Więc tutaj nie tylko pracują mięśnie naszej stopy, ale również mięśnie uda, będziecie czuli, jeżeli ktoś ma słabe mięśnie. I właśnie utrzymywanie górnej części ciała angażuje tu bardzo ładnie mięśnie brzucha. Więc nie tylko na haluksy, ale również na inne części naszego ciała. Jeszcze ostatnie dwa powtórzenia. Ostatni raz wdech i wydech. Super. Teraz spróbujemy opuszczać nasze palce, zaczynając od najmniejszego. Może być jedna stopa, później druga lub obie stopy razem. Unosimy i przy wydechu od małego palca po następny aż po duży palec. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie.
Próbujemy jak najbardziej rozciągnąć mięśnie naszej stopy. Pilnujcie kolan. <laughs> Tu przy tym ćwiczeniu mogą te kolana nam się rozchodzić na zewnątrz, więc staramy się je trzymać w linii z naszymi biodrami. Najlepiej sobie położyć dłonie na kolanach i pilnować ustawienia kolan. Z wdechem unosimy wszystkie, z wydechem powoli opuszczamy. Barki rozluźnione w dalszym ciągu. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Super. Do kolejnego ćwiczenia będzie nam potrzebna już nasza opaska lub taśma. Jeżeli macie tą długą taśmę, to związać ją tak, żeby była zamknięta. Obie stopy w pętle naszej taśmy. Stopy i kolana w linii z naszymi biodrami i unosząc stopy, układamy stopy skierowane w nasze przednie narożniki bez zbyt dużej pracy nóg, żeby to był ruch z kostki, a nie z bioder. Nie w ten sposób. Dlatego oprzejcie sobie dłonie na kolanach, tak żeby zminimalizować ruch górnej części nogi, a żeby zaangażować i uaktywnić mięśnie stopy i mięśnie naszych stawów skokowych. Wdech, stopy płasko, z wydechem unosimy i kierujemy na zewnątrz. Wdech i wydech. Znowu sprawdźcie, jak tam barki, czy jest tendencja do właśnie napinania mięśni w górnej części ciała, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie, zrobię jeszcze trzy powtórzenia. Ostatni raz. Super. Teraz przełożymy taśmę do przodu i duże palce będą nam taśmę przytrzymywać. Będziemy znowu unosić i lekko znowu odwodzić stopy na zewnątrz, tylko niezbyt mocno. Wdech i wydech.
Tu najlepiej, żeby taśma nie była dłuższa niż właśnie na szerokość naszych bioder, naszych kolan, tak żeby nie, stopy nie były zbyt szeroko rozstawione. Wdech i wydech. Rozciągamy tą taśmę, tak żeby pobudzić mięśnie do tego, aby tu korygować ustawienie dużego palca. Wdech i wydech. Sprawdzamy, w jakiej pozycji siedzimy. Czy jesteśmy zgarbieni, czy przechyleni na jedną stronę. No mam nadzieję, że wszyscy siedzą elegancko, prosto, z rozluźnionymi barkami, z uśmiechem na twarzy. <laughs> Wykonujemy dzisiaj te ćwiczenia. One są dedykowane dla osób, które mają haluksy, ale może je wykonywać każdy. To są doskonałe ćwiczenia na stopy, które możecie dołączyć do swoich regularnych ćwiczeń. Dobrze, jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Teraz mamy stopy uniesione, tylko pięty są na podłodze i rozciągamy. Tu poczujecie zaraz przednią część stopy. Wzmacniamy te mięśnie. Wdech i wydech. Jeżeli poczujecie, że mięśnie stóp są zmęczone, to zrobić sobie krótką przerwę. Wdech i wydech. Jeżeli jeszcze macie siłę, to teraz naciągniemy tą taśmę i trzymamy. trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy i znowu trzy, dwa, jeden. Będziecie czuli też, pracują mięśnie ud. trzy, dwa, jeden. Pracują mięśnie przedniej nogi, pracuje przednia część stopy. trzy, dwa, jeden. I znowu trzy, dwa, jeden. Zwróćcie uwagę, czy w momencie, kiedy naciągacie taśmę, jak ustawione są kolana. Ruch jest tylko naszych stóp, jak najbardziej. trzy, dwa, jeden. Może jeszcze trzy powtórzenia. trzy, dwa, jeden. Jeśli musicie zrobić przerwę, zróbcie. To jest tylko moja sugestia. Ile powtórzę, bo Was nie widzę. trzy, dwa, jeden. Świetnie. Mocno pracowała nam przednia część stopy, więc znowu porozciągamy te mięśnie. Tym razem już tylko utrzymując pozycję. Czyli albo na palcach, jeżeli czujecie, że te mięśnie się rozciągają, lub lekko te palce podkurczyć i trzymamy. Sylwetka <laughs> wyprostowana.
Kolano w linii z biodrem. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Do momentu, kiedy rozciąganie jest dla Was wygodne, to ten zakres ruchu będzie się zwiększał. Spokojny oddech. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Znowu unosimy palce i powoli opuszczamy. Unosimy i opuszczamy. Ale teraz spróbujemy przy opuszczeniu wciskać nasze stopy, wciskać nasze palce u stóp w podłogę. Unosimy z wdechem i wciskamy w podłogę z wydechem. Wdech i wydech. Jeśli ktoś ma dłuższy oddech, to wdech, pierwsze uniesienie i wydech przy drugim uniesieniu. Dopasujcie tutaj ten ruch do swojego oddechu. Wdech, wydech, dociskamy do podłogi. Świetnie. Super. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Dobrze. Znowu użyjemy taśmy. Tym razem lewy palec i stopa. Odwodzimy tylko lewą nogę. Lekko, nie za mocno. Wdech, pozycja wyjściowa. Z wydechem obracamy stopę. Znowu pilnujemy, żeby to był ruch z bardziej naszej dolnej części nogi, a nie z biodra. Wdech i wydech. Tu mocno wzmacniamy też samą kostkę. Wdech i wydech. Świetnie. Zróbmy jeszcze trzy powtórzenia na tą stronę. Trzy, dwa, jeden. Mocno pracują mięśnie teraz tu z tej strony, z lewej strony naszej stopy. Zamieniamy, czyli lewa stopa trzyma taśmę i prawy palec. Lewa stopa skierowana do przodu i prawą stopę odwodzimy na zewnątrz. Wdech i wydech.
Tu ważne jest, aby te kolano pozostawało jak najbardziej nieruchome. W ten sposób angażujemy więcej mięśni, nie tylko stopy, ale również stawu w naszej kostce. Wdech i wydech. Świetnie, jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Super. Do kolejnego ćwiczenia będzie nam potrzebna butelka. Może być plastikowa. Położymy pod stopę i będziemy rolować. Z wdechem do przodu, z wydechem do tyłu. Nie robiąc tu żadnego nacisku na butelkę, tylko delikatnie rolujemy, tak jak się rozkłada naturalnie ciężar ciała naszej stopy na butelce. Ale pilnujemy pozycji, w której siedzimy, żebyście się nie wychylali do tyłu lub pochylali do przodu. Tylko pracuje sama noga i znowu poczujecie, że tu mocno zaangażowane są mięśnie uda, więc jeżeli są słabe i już są odczuwalne, to zrobić sobie krótką przerwę. Wdech i wydech. Świetnie, zrobimy jeszcze trzy powtórzenia. A ostatni raz wdech i wydech. Zmieniamy. Z wdechem do przodu, z wydechem do tyłu. Wdech i wydech. Ostatnie trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Świetnie, znowu zmienimy stronę. Ustawimy stopę tak, żeby butelka była mniej więcej na środku naszej stopy i będziemy przenosić ciężar ciała z zewnętrznej na wewnętrzną stronę. Znowu jak najmniejszy ruch kolana, żeby to nie był taki ruch, tylko żebyście rzeczywiście czuli, że pracuje stopa. Wdech i wydech, wewnętrzna strona. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Sprawdzamy barki. <laughs> Wdech na zewnętrzną, wydech na wewnętrzną stronę. Świetnie. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. Wdech na, we-, na zewnętrzną, wydech bardziej na wewnętrzną. To też jest dobre ćwiczenie na zmęczone stopy. Można wtedy nawet nalać zimną wodę, czy włożyć parę kostek lodu do butelki. Jak będziecie chcieli, jest taka potrzeba, to mogę też zrobić odcinek ćwiczeń na zmęczone stopy, ale to dajcie znać, <laughs> czy jest takie zapotrzebowanie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy. Sprawdzamy kolano nogi, która teraz odpoczywa. Ostatni raz. Świetnie. Teraz będziemy stali się, starali się podkurczyć palce, tak żeby palcami dotknąć brzegu butelki. Wdech i wydech. Staram się rozkładać ciężar ciała naszej stopy równomiernie na wewnętrzną i na zewnętrzną stronę. Wdech i wydech. Podkurczam palce. Kolano prawej nogi w linii z biodrem. Barki rozluźnione. Wdech i wydech. Można nawet przytrzymać na chwilę. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Ostatni raz. Trzy, dwa, jeden. Świetnie. To samo na prawą stopę. Wdech i wydech. Tylko pilnujcie, żeby nie dociskać tylko wewnętrznej, ale również zewnętrzną część stopy. Równomiernie rozkładamy ciężar ciała. Wdech i wydech. Będzie łatwiej na szklanej butelce, bo plastikowa będzie się troszkę uginać, więc będzie takie z większym wyzwaniem.
Ale jak nalejecie, będzie pełna wody, no to wtedy będzie podobnie jak przy szklanej. Wdech i wydech. Kolano, barki. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Świetnie. Jeżeli ta butelka jest trochę większa niż moja, to możecie teraz obie stopy sobie położyć i rolujemy razem. Dociskamy właśnie tą część naszej stopy, w której dochodzi do zmian. I wydech. Kolana blisko siebie. Możecie nawet włożyć dwie dłonie i lekko ściskać kolanami, tak żeby nie uciekało na zewnątrz. Wdech i wydech. Świetnie. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Ostatnie ćwiczenie. Mamy teraz butelkę przed sobą, palce podkurczone i dociskamy do butelki i ciągniemy stopę w dół. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Możemy lekko pochylić sylwetkę do przodu. Wdech i wydech. I trzymamy. Trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Same palce na butelce i stopę staram się dociskać do podłogi. Butelka nam się lekko przesuwa w naszą stronę i no, stopa dotyka lub nie dotyka. Ale taki ruch próbujemy wykonać. Palce są oparte, wciskamy butelkę i dodatkowo jeszcze kierujemy stopę do podłogi. Wdech i wydech. Znowu tutaj możecie sobie tym razem dwie pięści, żeby ta odległość między stopami była wyższa, ale nie zgarbione, tylko wyprostowane plecy, lekko pochylone, ale z barkami skierowanymi do tyłu. Wdech i wydech.
Przesunę stopę tak, żebyście widzieli ten ruch. Wasza niech będzie płasko, ale ja przesuwam, żebyście zobaczyli ruch stopy, o który mi chodzi. I trzymamy. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Ostatni raz. trzy, dwa, jeden. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Czekam na Wasze kciuki. Czekam na Wasze fantastyczne, pozytywne i niesamowite komentarze, które są żywym dowodem na to, że ruch to zdrowie, ale pod warunkiem, że ćwiczenia są dopasowane do wieku i do własnych możliwości. Wielkie, wielkie serduszko podziękowania do, dla wszystkich, którzy dołączyli do programu Wspieram Aktywny Senior. Dziękuję Wam za to bardzo, bo dzięki temu mogę rozwijać się jako youtuber i algorytm widzi, że doceniacie treści i uważacie, że są wartościowe. Również serdecznie bardzo, bardzo dziękuję tym, którzy piszą płatne podziękowania. Też jest to jakaś forma wdzięczności. Także dziękuję, dziękuję wszystkim, którzy dołączają do naszej grupy na Facebooku. Nasza społeczność rośnie i fajnie widzieć, że dodajecie swoje wpisy ze zdjęciami, co robicie, jak spędzacie wolny czas i jakie aktywności wykonujecie. To są naprawdę bardzo motywujące wpisy. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu i do zobaczenia w następną niedzielę.